Trudno zaprzeczyć tym, którzy chwalą nasz powiat. Wolsztyn ze wspaniałym pałacem i parkiem, dwoma jeziorami, Muzeum Roberta Kocha, oryginalny dom Marcina Rożka, dorzuciwszy do tego piękny szlak wodny po parunastu jeziorach powiatu, piękny kompleks lasów, wyspa Konwaliowa, Ustronie, to już wiele atrakcji dla turystów. Właśnie ze względu na atrakcyjność tu na Ustroniu zbudowano ośrodek rekreacyjny spółdzielczości inwalidzkiej transportowej. Na otwarcie ośrodka przybyli przedstawiciele Centralnego Związku Spółdzielczości Pracy, W Z S P w Poznaniu oraz przedstawiciele władz terenowych powiatu wolsztyńskiego. A to, to, to prawdziwe Ustronie, gdzie stronić można przed wszystkim, ale nie przed ludźmi. Popularna plaża w Wolsztynie, zwana Wolsztyńską Rywierą czy Lazurowym Wybrzeżem Karpicka. To tu toczą się targi o każdy skrawek ziemi czy wody, to tu korzysta się ze słonecznych, wodnych i o zgrozo piaskowych kąpieli. Tu gra się jak w ruletkę o dostęp do kiosku z chłodnymi napojami, od którego odchodzi się często z nieugaszonym pragnieniem. To wszystko jednak, jak widać, nie mąci spokoju bywalców Ustronia. Pozostawiamy jednak ten temat, do którego wrócimy w jednej z następnych kronik, a teraz prosimy popatrzeć, jak opalają się i kąpią na wolsztyńskiej plaży.